No cześć, z tej strony Iza. Witam na kanale. Dzisiaj taki nieplanowany filmik. Postanowiłam dokonać kilku zmian w naszych segregatorach budżetowych. W zasadzie nie są one konieczne, ale może ułatwią mi zbieranie pieniędzy na takie cele, na które chciałabym uzbierać trochę kaski. Wymyśliłam trochę modyfikacji i będę właśnie robiła, że tak powiem, próbę. No bo oczywiście nie wiem, jak mi to wyjdzie. Zobaczymy po paru miesiącach, czy to ma faktycznie sens w naszym przypadku. Ponieważ rozbiłam nasze wydatki, nasze oszczędności, w zasadzie całe życie na <laughs> o wiele więcej kategorii niż do tej pory. A to z tego względu, że w końcu chciałabym zacząć odkładać pieniądze na naprawdę przeróżne rzeczy. Też na te, które do tej pory, na które nie było po prostu miejsca w budżecie. I jeszcze nie wiem, jak będę to robić. Czy będę to uzupełniać z tych pieniędzy, które zostaną nam po całym miesiącu budżetowania, czy jednak na początku miesiąca będzie uzupełnianie od razu tych kopert. Oczywiście na pewno nie wszystkich, no bo nie będziemy w stanie tego zrobić. Jednak będę się starała, żeby to miało ręce i nogi. Będę to oczywiście pewnie w trakcie też modyfikować. To jest całkowicie normalne i jestem na to nastawiona. Jeśli chodzi o te nasze fundusze celowe, to dodałam tutaj jedną kopertę, <clears throat> mianowicie po funduszu zdrowotnym stwierdziłam, że rozbiję też na dentystę. Także jest tu taka koperta w trochę innej formie. I tak pozostałe kategorie, takie bardziej moje personalne, albo na takie, które chciałabym zacząć odkładać, też będą tak wyglądać. I to po prostu jest podpisane, na co dana koperta jest i z tyłu będzie zamiast statusu po prostu wyzwanie oszczędnościowe. Szczerze mówiąc, tak podpatrzyłam to u naszych budżetujących koleżanek z zagranicy i bardzo mi się to podoba i chcę spróbować po prostu też tak w ten sposób to robić. Ten segregator już widzieliście na poprzednim filmie, a jeśli nie, to zapraszam bardzo serdecznie na rozkładanie kas do kopert na kwiecień. Właśnie tam będzie on pokazany bardziej szczegółowo. Więc może zrobimy tak. Aha, ja właśnie sobie liczyłam, ile już wydaliśmy w tym tygodniu. Muszę sobie gdzieś tu odłożyć. I dodałam jeszcze jeden wydatek roczny, ponieważ dojdzie nam opłata za... Dodałam czy nie dodałam? A, jest tutaj. Jeszcze go nie włożyłam. Po prostu tamte sobie wszystkie wyczyściłam.
Ojej, Iza, taka niezdarna. O, a tu sobie dodam, bo sobie przygotowałam nowy wydatek Amazon Prime. Tutaj na rok jest około 50 zł, bo zaczęliśmy po prostu <clears throat> oglądać jakieś filmy na Amazonie. No i też trzeba będzie raz w roku za to zapłacić. Także powoli będziemy sobie też tam zbierać. To będzie, jeśli chodzi o to. Dzisiaj do wyzwań nic nie odkładamy. Ja tu mam wszystkie moje segregatory, przyniosłam, żebym o niczym nie zapomniała. Dobrze, i teraz tak. Zaczynamy od małych zmian w naszych wyzwaniach oszczędnościowych, celowych. I będę przenosić na razie, zobaczymy jak to wyjdzie w praniu, osiemnastkę mojego chrześniaka, no bo jest to typowo mój, <clears throat> przepraszam, taki, że tak powiem, cel, no bo to mój chrześniak. <laughs> Co prawda robimy to razem, no ale zabiorę to do mojego personalnego segregatora, a dokładam pierwszą komunię świętą Hani, czyli chrześniaczki Tomka, mojego męża. I tutaj będziemy chcieli pewnie jakiegoś tysiaka sobie uzbierać. Mamy na to 3 lata dokładnie, 36 miesięcy, więc założyliśmy, że po 30 zł miesięcznie musimy tutaj sobie wkładać. Nie będzie to tak dużo. No tutaj osiemnastka Zosi też na razie chyba zostanie, prawo jazdy też, urodziny Zosi też pójdą do mojego personalnego, bo to są te tegoroczne urodziny. Zostaje aparat, emerytura też idzie do personalnego. Zaraz się okaże, że tu nic nie zostanie. <laughs> Black Friday też idzie. No niewiele tu zostało. Ale na razie tak to będzie wyglądać. Tutaj po drodze będziemy mieli jeszcze dodatkowe cele. Już tak sobie myślałam pomału o takich celach na przyszły rok i jeszcze dalej na takie oszczędzanie długoterminowe, także zobaczymy, coś tu jeszcze na pewno wleci. Także ten na razie mamy z głowy. Nie mam na razie żadnej kasiory takiej, wiecie, dodatkowej, żeby sobie ten mój personalny segregator pouzupełniać. Zrobię to tylko na podstawie tych kopert, a od przyszłego miesiąca będę już myślała o tych następnych. No i wygląda to w ten sposób. Wzięłam sobie taki czarny, podobał mi się, jest taki po prostu elegancki, no i pasuje do tych krokodylkowych. Bardzo lubię ten wzór. No i znajdziemy tu takie koperty jak paznokcie. Ja co prawda robię sobie paznokcie sama. Jednakże robię to dlatego, No bo wychodzi to o wiele taniej niż kosmetyczki, ale raz na jakiś czas lubię iść i sobie zrobić u kosmetyczki. Ale moja ulubiona, jedyna, najukochańsza kosmetyczka Martynka jest teraz na urlopie macierzyńskim. No i trochę sobie poczekam, zanim się do niej udam. I postanowiłam, że w tym czasie sobie trochę kasy uzbieram, może na jedną lub chociaż dwie wizyty. Zobaczcie, jak wyglądam po ściąganiu tuszu z kart właśnie. Trochę mi się zafarbował paznokieć. No i właśnie chcę sobie tak uzbierać trochę na te wizyty u niej, jak już zacznie z powrotem pracować. Także tu na razie nic. Fryzjer. Tutaj bardziej myślę o jakimś albo zabiegu fryzjerskim, albo po prostu podcięciu, bo ja włosów nie farbuję. I na razie też nic nie planuję z nimi robić, także na razie też to omijam. No perfumy wiadomo, każda kobieta lubi. Ja bardzo lubię, mam bardzo dużą kolekcję. Znaczy bardzo, no według mnie jest dość duża. Ale zawsze jak jestem gdzieś w Sephorze albo w Douglasie i po prostu powącham sobie, no to jestem znowu zarażona i znowu chcę <laughs> mieć następny i następny zapach. No ale też będę sobie po jakiejś małej kwocie po prostu na to odkładać. I tak jak w tamtym wypadku, te wszystkie koperty zamiast statusów finansowych mają wyzwania oszczędnościowe. I tak będę sobie to po prostu zaznaczać. Dobrze, Black Friday. O, tutaj mamy pierwszy <clears throat> przykład koperty, którą będziemy sobie przekładać. Zobaczymy, ile tu mamy kasy. 140 zł, a nawet nie zaznaczyłam wszystkich wózeczków, widzicie? Więc może zrobię sobie to teraz. Zakładam, że jeden wózeczek to będzie 20, a celu nie zakładam. Czyli mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I jak mi się uda takie wyzwanie uzupełnić i powiedzmy do końca, a będę chciała robić to nadal, to po prostu tą kasę sobie wpłacę na konto, a będę robić wyzwanie od nowa. I wkładam 140 zł. Bo już jest suche. Do koperty Black Friday. Te koperty są zrobione przeze mnie. Zrobiłam sobie takie z przezroczystym tyłem, żeby było widać też to wyzwanie. I one są tylko i wyłącznie na banknoty, no bo wiadomo, że monety będą stąd wylatywały. Urodziny Zosi. A tu mam jeszcze osiemnastkę, ale osiemnastka na razie tam zostaje.
O, i tutaj też mam do wyjęcia kasiorę. Zaraz zobaczymy ile. Tutaj już mam 100, 220, 20 jakieś wyżarte. Dobra. I tam była jedna czapeczka 20 zł. To tak też zrobimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 36 razy 20. To wychodzi 720. Chyba tak. Dobra. Czyli tak. 20, 40, 60, 80, 100, 20, 40, 60, 80, 220. Muszę sobie kupić jakieś fajne, kolorowe markery. Ale czarny jest taki nudny. Ok. To urodziny Zośki już mam. No na urodziny Tomka na razie nic nie wrzucam. No już się. Moje urodziny też nie, walentynki też nie, rocznica też nie. No to są takie rzeczy, na które chciałabym bardzo odkładać, ale na razie nie mam z czego. Ale zobaczymy, może z czasem się uda. Shopping to są moje zakupy, wiecie, zakupoholiczki internetowe. <laughs> No i tu mam zamiar uzbierać 200 zł, ale też jeszcze nic nie ma. Na książki też nie. Osiemnastka Gracjana to mojego chrześniaka. Tu sobie założyłam, że będę co miesiąc stówę wrzucać. Na razie mi idzie nie kiepsko. Też mam zamiar to nadgonić. Powinnam w kwietniu stówkę wrzucić. W marcu już chyba nawet. <coughs> Przepraszam. Dobra, to mamy 3 stówki. I tu też jest wyzwanie. Zróbmy sobie, że jeden prezencik to jest stówka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Oj, to za dużo. Nie, ja takiego celu nie chcę. Ja bym chciała tak, no, z 2,5 tysiąca uzbierać. Do 3 maksymalnie. Mam nadzieję, że mi się to uda. Raz, dwa, trzy. Ojej. No zobacz. O.
Dobra. Fajnie, że chociaż cokolwiek mogę wsadzić w ten segregator, <laughs> bo tak to byłby pusty cały miesiąc. Kredyty i raty. Tutaj będę oczywiście zbierać na nadpłatę kredytu i na nadpłatę rat, żeby po prostu spłacić je szybciej. Właśnie, a miałam ten status nadpłaty, ale to na razie nie. Na razie zostawię tam. No i emerytura. Tutaj zbieram kasiorę na emeryturę moją i mojego męża. Jakieś inwestycje może, żeby począć. I tu mamy 500 zł. Jedna świnka to jest 50 zł. Może tak trochę pokoloruję je. Raz, dwa, 150, 200, 250, 300, 350, 400. Dobrze? Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze. <clears throat> I 500. Zawsze to jakiś początek. Dobra, powinno być ok. No, także na razie to, co mogłam, to sobie rozłożyłam. Jeszcze Wam pokażę, oprócz tego tutaj mam taką kopertę właśnie. Ktoś mi napisał w komentarzu, że warto zbierać dla rodziców w razie właśnie tam jakiegoś przypadku losowego. I to jest właśnie to, o czym ja dzisiaj rano sobie myślałam. W zasadzie myślałam o tym już, jak nagrywałam poprzedni filmik, że będę chciała dla rodziców czy teściów coś tam sobie też odkładać w razie, wiecie, czy jakiejś potrzeby, czy po prostu prezentu. Mania. Też zrobiłam kopertę dla Mani i tutaj będę chciała zbierać kasiorę na wizyty u weterynarza. Ogólnie mój kot, odpukać, jest zdrowy, nic się tam nie dzieje, ale ma już 12 lat. Dokładnie w kwietniu kończy 12 teraz lat. No i chcę być zabezpieczona, wiecie, żeby jako starowinka miała opiekę dobrą. No i to by było na tyle. Takie sobie wymyśliłam kategorie. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie tylko lepiej. No i że kasiora będzie się zbierała i będę ją potem sobie przelewała też na konto. Mam nadzieję, że taki filmik też Wam się spodoba. Jeśli tak, to jak najbardziej łapki w górę, subskrybujcie, lajkujcie, na co tam macie ochotę, komentujcie oczywiście, co Waszym zdaniem jeszcze warto zrobić, na przykład za kopertę, żeby odkładać też tak przyszłościowo. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i życzę Wam miłego wieczoru. Buźka, pa!